Cześć, dzień dobry w sobotę. Ja właśnie zaczynam poranne zajęcia z negocjacji w biznesie. Aktualnie teraz tutaj sobie siedzę i przerabiam podręcznik właśnie dotyczący tego przedmiotu, tutaj jakieś tam notatki, jakieś pierdoły. Także czekam tak naprawdę na konsultację o godzinie 10. Spotkanie z prowadzącą przedmiot po to, żeby skonsultować kwestie dotyczące projektu zaliczeniowego, no i ogólnie takich kwestii organizacyjnych, ponieważ wiele osób u nas w grupie jeszcze nie do końca orientuje się tak naprawdę w zasadach tego, jak to wszystko funkcjonuje, więc z racji na to, że zostałem mianowany starostą, no to tutaj czuję się zobowiązany do tego, żeby te informacje dla nich zgromadzić, się podzielić ze wszystkimi tymi ustaleniami. Także tak, fajnie, kurczę, dużo już ciekawych rzeczy się dowiedziałem a propos negocjowania i tego, <laughs> ile błędów popełniam po prostu tak na co dzień. Mimo tego, że domykam różne deale, no to widzę, że jest w tym też odpowiednio dużo szczęścia nowicjusza, a niekoniecznie umiejętności takiego wyrachowania negocjacyjnego. <laughs> Także mam nadzieję, że również dzięki tej wiedzy będę w stanie dość szybko zaobserwować rezultaty czy efekty mojej codziennej pracy. Także tak, do usłyszenia później. Właśnie przyjechałem do Józefowa, do Golf Park Józefów na rozegranie turnieju otwarcia sezonu. Także super, cieszę się. Tutaj sprzęcior, wszystko jest. Ostatni raz grałem chyba we wrześniu ubiegłego roku, także no jest duży niedosyt i chętnie bym pograł w sezonie zimowym. Nie grałem z racji na inne obowiązki, tak naprawdę brak czasu i funduszy na tego typu opcje, żeby, nie wiem, podróżować do Turcji na golfa. Natomiast fajnie, kurczę, pogoda jest taka raczej średnia, jest chłodno, natomiast już sezon się zaczyna, więc już niebawem też będę mógł spędzać więcej czasu na polu golfowym, w szczególności na dużym, no bo tutaj w Józefowie no to jest takie małe pole sześciodołkowe, pitch and putt, tak naprawdę do gry krótkiej, więc ono z definicji nawet nie jest polem golfowym. Natomiast już gdzieś tam wyczekuję momentu, kiedy będę mógł, jak się zrobi cieplej, pojechać, czy to do Sobieni, czy na Lisią Polanę, do Pomiechówka, czy gdzieś po prostu po Polsce. A w połowie maja również jedziemy na Mistrzostwa Klubu do Czeladnej, do Czech, także super. Dobra.
Ja też jadę.
Tak. <laughs> Karolina, żona, też jedzie. Dobra, lecę. Do usłyszenia.
Tutaj jest driving range, czyli strzelnica golfowa do rozgrzewki i trenowania uderzeń. Teraz jestem na górze, pod spodem kręciłem wcześniej z dolnego poziomu. Także bardzo fajne miejsce, na każdym polu jest taki driving range po to, żeby można było potrenować przed grą. Tutaj jest właśnie pole, to o którym mówiłem, sześciodołkowe. I to wygląda tak, że tutaj jest dołek numer 1, tu jest dołek numer 2, tu jest numer 3, tam za drzewami jest czwórka, tutaj jest piątka i tu jest szóstka. A tutaj jest tak zwany green treningowy dla osób, które chcą ćwiczyć patowanie, czyli to uderzanie na greenie kijem piłki do dołka. Czyli takie uderzanie, w którym piłka zazwyczaj turla się po trawie, a nie leci górą. Także tak, trwają jeszcze różnego rodzaju lekcje golfa. Tutaj dlatego też tyle osób jest skumulowanych wokół tych greenów. Normalnie to jest tak, że gra się w tak zwanych flightach, które mogą być maksymalnie czteroosobowe. Właśnie, czyli cztery osoby grają do jednego dołka maksymalnie. W takich turniejowych zasadach. No i nie tylko turniejowych, no bo również jak się gra taki mecz towarzyski, no to również to obowiązuje. No i kurczę, no tyle, fajnie. Bardzo się cieszę, że tutaj jestem, bo ciekaw jestem, jak mi pójdzie. Już kilku znajomych spotkałem. Oni również nie grali od września ubiegłego roku, czy mniej więcej tych okolic. Także zobaczymy. Zawsze na początku jest takie rozkręcanie się, jeśli chodzi o taką po prostu elastyczność gry i jakieś takie czucie lepsze właśnie tego, co się robi, tego, co się dzieje, ponieważ no, golf jest cholernie skomplikowanym sportem, jeśli chodzi o mechanikę ruchu i można popełnić 1 500 000 błędów w trakcie jednego zamachu. Podobno, bo tutaj nie potrafię tego ocenić, no ale podobno gdzieś tam na AWF-ie uczono, że golf jest drugim najtrudniejszym sportem od strony technicznej, pierwszym jest skok o tyczce. Także jestem skłonny uwierzyć, że tak jest. Jakkolwiek by to nie wyglądało jak sport dla dziadków, to nie jest to sportem dla dziadków. Gra dużo młodych osób, również dzieciaków i jednocześnie no, jest to sport, który jeżeli ktoś lubi obcować z naturą, jest naprawdę niesamowity. Tak jak tutaj, no to na tym polu to pewnie pogramy około 2 godzin, ale na normalnym polu, takim 18-dołkowym, które zajmuje powierzchnię kilkudziesięciu hektarów, no to jest 4, 5, czasem 6 godzin spacerowania na łonie natury, w bardzo ładnych okolicznościach przyrody, bo te pola zawsze są zaprojektowane, więc one wyglądają bardzo ładnie. No i kurczę, można w bardzo fajny sposób spędzić czas. Ja osobiście od 2 lat traktuję to również jako taką formę trochę takiej medytacji w ruchu. Lubię pojechać sobie i pograć samemu na dużym polu, tak właśnie zrobić sobie taki spacer około 10 km, zagrać 18 dołków solo, mieć czas tylko dla siebie na różnego rodzaju przemyślenia. Także super, bardzo polecam. Lecę się jeszcze dogrzewać, bo już niedługo zaczynamy.
Tutaj przy trójce bunkier tak zwany, czyli dół z piaskiem. Stamtąd się uderza. Tutaj trzeba przelecieć przez ten piach i na green, który zaczyna się tutaj. I chorągiewka jest w drugiej połowie greenu. Greeny jeszcze dość mocno zniszczone, więc będą odrestaurowane na pewno w trakcie sezonu. To jest pierwszy turniej, więc niestety tak to bywa, tak to wygląda. No i tutaj woda. Zaraz za greenem na jedynce. Także jak się uderza, to też można przelecieć przez green i wpaść do wody.
Słuchajcie, na początku jeszcze ja w swoim imieniu chciałbym jeszcze raz Was przywitać tutaj. Bardzo się cieszę, że rozpoczęliśmy ten sezon 2022. Mam nadzieję, że już będzie taki normalny jak przed kilkoma laty, że już to, co wszystko jakby co w zimie myśleliśmy, to co ustalaliśmy, to będziemy mogli realizować. Pole, tak jak widzieliście, tak powolutku, powolutku przygotowujemy do sezonu. No wczoraj odpaliliśmy nawadnianie, więc mamy nadzieję, że teraz już jakby wegetacja szybko ruszy, już nie będzie minusowych temperatur w nocy, więc przy kolejnych już turniejach naszych będą i greeny lepsze, no i ta trawka będzie bardziej zielona. Jak nie, to będziemy malować, ale mam nadzieję, że trochę pogoda nam też pomoże.
Ja już po turnieju skończyliśmy. No, <laughs> tak jak zawsze na turniej otwarcia sezonu po prostu pierwsza runda to jest tragedia, <laughs> więc nie jestem zadowolony z wyniku, no ale z drugiej strony no, nie grałem przez te kilka miesięcy, więc trzeba trochę wejść znowu na obroty i przypomnieć sobie pewne rzeczy związane z techniką i po prostu no, grać, grać, grać. Jak ze wszystkim, no, konieczna jest po prostu praktyka i szlifowanie tego, co robimy. I to dotyczy wszystkich aspektów, nie tylko golfa, tak? To dotyczy wszelkiej aktywności, również aktywności biznesowej. Po prostu im więcej czegoś robimy, tym jesteśmy w tym lepsi. Przynajmniej tak potencjalnie. A ja tak chciałem dzisiaj jeszcze tylko poruszyć taką jedną kwestię właśnie związaną z tym, że prowadząc w szczególności swój biznes, kiedy jesteśmy obarczeni dość dużym poziomem stresu, w związku z tym, że no, ryzyko jest dużo większe, odpowiadamy za całą firmę, za ludzi, za których zatrudniamy, za finanse tej firmy, za rozwój organizacji, za klientów, za produkty, usługi, no, za absolutnie każdy obszar. Warto mieć jakąś swoją aktywność, warto mieć coś, co jest dla nas taką przestrzenią do tego, żeby wyczyścić głowę. W związku z tym, że można Radzić sobie na różne sposoby z nadmiarem stresu, czy po prostu z presją, przeciążeniem. O presji dość sporo mówiłem w ostatnim czasie. Mnie osobiście ona dość mocno mobilizuje, natomiast wiadomo, jak ze wszystkim, to jest jak balon, który nadmuchujemy, nadmuchujemy, nadmuchujemy i on rośnie. I w pewnym momencie jak przegniemy, no to ten balon może wybuchnąć. I tak samo jest też z takim naszym zdrowiem mentalnym i z tym wszystkim, co się w nas kumuluje, dlatego warto mieć swoją aktywność. W moim przypadku jest to latem, lato, wiosna, wczesna jesień, jest to golf. W szczególności właśnie jeśli chodzi o te elementy, o których wspominałem, czyli też taka możliwość wyrwania się i spędzenia czasu samemu ze sobą, zastanowienia się nad różnymi rzeczami, ale jednocześnie też jako miejsce do networkowania, do spędzania w fajny sposób czasu ze znajomymi. No, przyznam, że też golf zrzesza dość sporo osób prowadzących biznesy bądź zatrudnionych na dość wysokich stanowiskach w różnych firmach, więc jest to również środowisko sprzyjające takiemu networkingowi zawodowemu. Ale to nie musi być golf, to może być cokolwiek innego. Ja generalnie lubię też takie aktywności, takie sporty, w których mam możliwość obcowania samemu ze sobą, dlatego też lubię biegać, aczkolwiek lubię, to jest dużo powiedziane. Biegam, bo jest to też pewnego rodzaju forma właśnie odpoczynku, pewna forma medytacji w ruchu, bo może biegania samego w sobie jakoś tam specjalnie nie lubię. Lubię po prostu to, w jaki sposób ono na mnie wpływa i lubię to, że jestem tam sam i nie muszę się zastanawiać nad tym, co, jak, gdzie, kiedy, komu powiedzieć, tylko to jest czas dla mnie, tylko i wyłącznie. Natomiast to może być, tak jak mówiłem, dowolna inna aktywność. Czy gramy w piłkę, czy nie wiem, w tenisa, czy kurczę układamy puzzle. Cokolwiek, co pozwala nam się zresetować, cokolwiek, co pozwala nam naszej głowie odpocząć, będzie dla nas korzystne, zbawienne. Ja osobiście polecam i rekomenduję golfa, ponieważ uważam, że jest to super dyscyplina i nie jest to dyscyplina dla starszych dziadków, że się tak wyrażę. Natomiast niech każdy z Was też tak naprawdę znajdzie to, co dla niego jest najbardziej adekwatne i to, co go pociąga. Ja od lat zawsze chciałem spróbować gry w golfa. W 2019 roku miałem taką okazję, szansę, żeby przyjść na kurs. Spróbowałem, wsiąkłem dość mocno. Może nie tak mocno jak niektórzy ze znajomych tutaj <laughs> też z klubu, natomiast staram się grać rzeczywiście regularnie, szczególnie tu w Józefowie, no bo na duże pola nie zawsze miałem możliwości czasowe i finansowe na początku, żeby sobie pozwolić. Teraz już to wygląda nieco inaczej. Wiecie, no początkowe etapy rozwijania firmy były dużo ważniejsze niż granie, kurczę, co 2 tygodnie na dużym polu w golfa, <laughs> więc siłą rzeczy musiałem inaczej priorytety układać. Teraz już będę starał się jednak wykorzystywać ten czas, bo jest to naprawdę bardzo ważny element takiego całego ekosystemu funkcjonowania foundera w dość dynamicznym środowisku biznesowym. Także tak, Bardzo fajna sprawa i tyle. Pamiętajcie o tym, żeby dbać o swoje głowy. Pamiętajcie o tym, żeby mieć jakąś formę swojego wentylu bezpieczeństwa. No i tyle na dziś, tyle na weekend. Do usłyszenia jutro i dzięki za twój czas. Hej!